Niektórzy z was mogą jeszcze pamiętać starą maskotkę Wojana. Wyglądała ona w ten sposób i na Wojan Shopie była przez określony czas, a potem magicznie zniknęła. Nie było jej przez prawie dwa lata. Przez ten cały okres pracowaliśmy nad tym, aby tą starą maskotkę zmienić, odświeżyć jej wygląd, sprawić, żeby była znacznie lepsza. I udało nam się. Po dwóch latach możemy oficjalnie pokazać wam naszą nową maskotkę Wojana. Wygląda ona w ten sposób. No spójrzcie, czy ona nie jest przecudowna. Naprawdę długo nad nią pracowaliśmy, no i taki efekt piękny uzyskaliśmy, który moim zdaniem jest po prostu nie do podrobienia. Ta maskotka jest większa od poprzedniej, ma dwadzieścia sześć centymetrów wysokości, jest zrobiona z bardzo miłego materiału, idealnego do przytulania. No ta maskotka jest po prostu świetna i jest od teraz dostępna na Wojan Shop, dlatego wbijajcie i sprawdzajcie. Ostatnio jak maskotka się wyprzedała, to nie było jej przez dwa lata, także śpieszcie się, póki ta maskotka jeszcze jest. Wbijajcie na wojanshop kropka p l i sprawdzajcie nową maskotkę Wojan Team. O, jaki piękny dzień z Palionem! Hello, Paliano!
Co ty tak sobie przycupnąłeś?
No przycynałem, ej, ale ty masz fajny ten, fajny, fajny hełmik taki rekinowy!
O, jak pięknie. A no widzisz, widzę zęby tylko i wyłącznie.
<laughs> O co to chodzi? Widzowie, patrzcie! To się zmieniło od ostatniego razu e, na odcinku Paliona. Sprawdziliśmy całą wyspę, już jest odkryta cała. E, I zrobiliśmy nowe piętro, drugie piętro na naszej wyspie.
I piec!
I mamy piec, o którym tak dużo mówiłem w ostatnim odcinku i będziemy mogli sobie przetopić coś, więc spójrzmy sobie, e, co mamy tutaj.
Piec!
Zjedzmy sobie tylko mangoska.
Yy, to jak, jak, jak siąść z krzesła?
Nam, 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 nam. E, chyba na E albo coś takiego, e, wydaje mi się.
Fakty.
E, zjadłem sobie kokoska i jest już znacznie lepiej. Zaraz stąd odpływamy, widzowie, ale najpierw sprawdźmy sobie nasz właśnie piec. Weźmy sobie, masz, o, ruda metalu. I tą rudę metalu
No wszystko, wszystko skrzynka, ja właśnie przy sobie nic nie mam teraz.
to teraz, e, o, umieść ruda metalu.
Jak to się robi?
O!
Wow!
I co teraz? Przepala się?
Trzeba deski, deski.
Tak!
Przepala się?
Przepala się tutaj.
Jak to wygląda?
Zobacz. I jestem ciekaw teraz, jak to się zmieni, jakby, czy będziemy mieć z tego metal. Jak będziemy mieć z tego metal, to będziemy masę nowych rzeczy mogli zrobić.
Dzidę można zrobić nową.
Patrzcie, nożyce nawet, wszystko tutaj będzie można zrobić nowego. E, łopatę, o, i łopatę potrzebujemy, żeby pójść, wrócić na wyspę, bo tam jest pewna e, jaskinia, w której jest coś do wykopania i chcemy sprawdzić, co to będzie do wykopania za skarb.
Może to będzie, może to skrzynka jakaś.
Ej, może, stary, nie wiem, nie mam pojęcia. Jak widzicie, mój hak jest praktycznie rozwalony. Ej, to jest rekin. Dobra, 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 uciekam.
Aho, bigo!
O, cię kręcę, dobra, pa, atakuję go. Aaaa, chodź to, chodź to, ej, nie dziabnął mnie.
Uważaj!
Ucieka, ucieka rekin ode mnie. Dobra, jeden na jeden z rekinem.
Ja nie, zaraz, zaraz go pokonamy, on już jest mega poturbowany.
Trzy, dwa, jeden.
Wow! Chodź tu, rekin!
Dobra.
Dobra, dziś musimy rozwalić tego rekina na pewno. Chodź, chodź stary, rozwalimy go może, co?
Zadźgamy, zadźgamy na pewno.
Może go jakoś nie...
Tak, ja, ja mi się dzida, albo za siekierę go biję.
Dawaj go, dawaj go. O, tutaj w wodzie będzie łatwiej, tu, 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 tu.
Gdzie on jest? Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Dobrze. Opa, leci zaraz na mnie, leci na mnie, leci na mnie.
On się mnie nie boi, bo jestem...
Dostał!
Do... O nie, dostał ode mnie też, dostał, ale...
Dostał! Już prawie nie żyje! Już prawie nie żyje!
Jest poturbowany.
Dobra, już go prawie praktycznie mamy.
O!
O! No, dawaj go!
Dostał ze strzały, dostał ze strzały.
Okej, ze strzały, no tak, bo Palion ma łuk w ogóle. O! Patrz!
Uważaj, strzelam w niego.
Dostał! Strzał, strzał, gleba, gleba, rozwal go!
Nie, w wodzie się nie da strzelać, muszę dzidę se zrobić.
Dobra, dobra, ja jeszcze raz go tutaj spróbuję. Jest! Je! Jest! Nie, dobra, moja dzida już jest praktycznie rozwalona, nie dało rady.
O nie, o nie, ale potem, potem on zginie już mi się wydaje, on już ma mało życia.
O! Podnieś sztabka metalu.
Jak to wygląda?
<gasps> Podniosłem sztabkę metalu, słuchajcie. Eee, umieść deska.
Ale to fajnie wyglądało, takie roztopione.
No i czekaj, idę sprawdzić, co ja z tej sztabki metalu mogę zrobić, bo to chyba będzie coś mocnego. Dobra, wrzucam sztabkę metalu tutaj, klikam zbadaj i słuchajcie.
Łatę.
Mo- Ojejku, ile rzeczy można zrobić, stary! Uwaga! Można zrobić samemu śrubę. O nie, a dobra, da się, da się, dobra, można zrobić metalową włócznię, żeby rozwalać łatwiej. O nie, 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 patrz tego lamusa. O, dobra. Żeby, żeby rozwalać e, rekina. Można robić łopatę. Gdzie jest łopata? Łopata, o, łopatę potrzebujemy. Można robić butelkę w ogóle, pustą butelkę pewnie do wody.
Pewnie więcej wody można pić.
Stary. Tak, dobra, no to e, biorę to też. Biorę jeszcze, e, biorę w sumie wszystkie tutaj rzeczy. Siatka, mamy garnek, będziemy mogli zrobić garnek, będziemy mogli zrobić e, glinianą miskę, wszystko, wszystko, zupę, no.
Zupę! <laughs> Zawias.
Stary, nauczę się wszystkiego. O, zaawansowany ruszt, będziemy mogli grilla zrobić. Ej, wyrzutnia sieci, mocne, dobra.
Nożyce. <laughs> Zrób łopatę może, zacznijmy od łopaty.
Stary, jak mi się to podoba, co my tutaj mamy. O, łopata, dobra, dobra, tylko e, umieść deskę, jeszcze jedną deskę umieszczę. I zaraz zaczniemy od łopaty.
Ile potrzebujesz do łopaty?
E, sprawdźmy właśnie, jak zrobić łopatę. Tutaj mamy. Śrubę potrzebujemy i sztabkę metalu. A jak zrobić śrubę? Jedna sztabka metalu, czyli dwie sztabki metalu potrzebujemy. Dobra, już jedna się zrobiła.
No śrubę nie mamy, trzeba, no trzeba zrobić, upichcić.
I wrzucam, dobra.
A ile mamy metalu? Trochę dużo chyba, nie?
Mam osiem, więc to nie jest jakoś dużo.
No, ja nie mogę, no ale to, a, a czeka na łopatę ile jeszcze raz?
Na łopatę, no tak łącznie dwa. Jeszcze jedna, bo muszę zrobić śrubę z metalu i teraz już mam śrubę, więc pozostało nam tylko zrobić łopatę.
Okej, okej.
Ale ja bym bardzo chciał też zrobić broń lepszą, a do tego potrzebuję aż dwie sztabki metalu.
Dzida.
Metalową włócznię, żeby rozwalić w końcu rekina, widzowie. I rozwalimy go i pokażemy wam, że go, że go już nie będzie, że go zniszczymy. O, dokładnie.
Dzidę, dzidę zrobimy, no.
O, nożyce można do robienia wełny. Nie wiem jeszcze po co wełna. O, rekin!
Patrz.
Rozwalamy go! Iś, czekaj.
Przeżył?
Ma mało, mało życia ma, jeszcze żyje, żyje, żyje.
Przeżył, ale mam mało życia. Dobra, mam, o, mam e, sztabkę ostatnią, wrzucę od razu przy okazji kolejny metal. I umieszczę jeszcze deski, dobra. I słuchajcie, robimy w końcu łopatę!
Ui. Jak to wygląda?
Woohoo!
Jaka dziwna!
Co jest? Jak ona wygląda?
Taka zardzewiała, brzydka.
Ej, miała być lepsza. Dobra, chodź, idziemy do jaskini, sprawdzić, co będzie w środku. Let's go!
Jestem ciekaw, mi się wydaje, że skrzynka, no niemożliwe, że ten.
Skarb, widzowie, odkryjemy prawdziwy skarb. Chodźmy tam szybko.
O, rekin!
Ugryzł cię? Dobra, ten rekin będzie rozwalony jeszcze dziś, zobaczycie.
O nie, wodę potrzebuję.
Oh no, dobra, ja nie mam tutaj niestety e, nic, co ci mogę dać do picia, do pitku.
O nie, nie, czekaj, ja muszę serio wrócić, no nic nie zrobię.
A, no dobra, dobra, to wróć, e, weź sobie tam jakiś owoc e, i, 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 i chodź tutaj do tej jaskini, a my w tej jaskini spróbujemy odkryć, co tutaj mamy. Czy będziemy mieć naszego kochanego skarbika? O, tutaj jest ta nasza, dobra, nasza jaskinia, chodźcie do środka, zobaczymy, co tam będzie.
Ale jestem me me mega ciekawy jestem.
Ojejku. O!
Ła, rekin!
Dobra, uwaga, wykopuję. Wykopuję! A, dostałem ziemię. <laughs>
<laughs>
Ej!
Chyba żarty.
Ej, ale ziemia będzie bardzo przydatna, bo z ziemi będzie można zrobić chyba to mm, duże pole do sadzenia palm.
Tak, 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 tak.
Widzowie, będziemy mogli palmy zasadzić. Dobra, ej, czyli ostatecznie wyszło na plus. E, wracamy na nasz statek i e, już tutaj mm, tą wyspę tak naprawdę całą sprawdziliśmy. Odpływamy stąd, widzowie. Tutaj
Tu nie ma wody, tu nie ma wody.
nie ma wody, bo nie ma desek już niestety. Trzeba szybko deski zrobić, e, odpłynąć i zdobyć deski. Ja jeszcze, a dobra, tego już nie... O, tam coś mam, miedź. A po co jest miedź? Jeszcze będzie, będę chciał właśnie miedź sprawdzić. W ogóle my tutaj tak sobie tuptamy e, na gołe stopy i powiem wam, to jest bardzo niedobre, bo, bo ja mam na przykład tutaj skarpetki Wojan Team. Patrzcie, takie kozackie skarpetki Wojana. Są ultra kozackie, piękne, ładne, wygodne. Na stronie są dostępne w zestawie, w promocyjnej cenie, więc warto, wbijajcie serdecznie. Są tak ładnie zapakowane, patrzcie, są większe rozmiary, są mniejsze, każdy znajdzie coś dla siebie, więc zapraszam po kozackie skarpetki na wojanshop kropka p l. No takie są mega rozciągliwe, bardzo wygodne, no i mają bardzo dużo pozytywnych opinii. Tak, na Wojan Shop są normalnie opinie, które możecie sobie przeglądać, przeczytać i zobaczyć, co kto uważa na, na jaki temat, na jaki produkt. Więc wbijajcie i sprawdźcie, a my... Ej, ja zaraz umrę, robię się głodny, ale jestem wolny.
Ja też. Dlatego skaczę, żeby, żeby szybciej umrzeć.
Aha! Dobra, to ja spróbuję tutaj sobie zjeść surowego buraka może, albo cokolwiek. Słuchaj, jest lipa fest, no nic nie zrobimy tak jak będzie. O dobra, zjadłem sobie cokolwiek, jest troszeczkę lepiej. Sprawdźmy, co możemy jeszcze tutaj zrobić. Wrzucę, o, ziemię, tą ziemię, którą tutaj mamy, zbadamy.
Dzidę, dzidę.
I mogę zrobić pole z trawą. Dodaj wody, wyhoduj trawę, karm zwierzęta.
O nie, desek brakło, nie mamy desek.
O no, nie ma desek? Dobra, ja mam jedną deskę jakby. O, tutaj mam jeszcze jedną deskę, dobra. O, przetopiło się, dobra. To ja tutaj wrzucam jeszcze, wiesz co? Wrzucam miedź, bo bardzo bym chciał zrobić, sprawdzić, co daje miedź, więc niech się przetapia miedź. A my mamy dwie sztabki metalu i słuchaj, myślę, że można stąd już uciekać e, z tego miejsca, więc e, kotwica, nara.
Do widzenia, żegnamy wyspę!
Wyrzucamy kotwicę. Do widzenia! I płyniemy, gdzie my płyniemy? Właśnie, trzeba to ustalić. Dobra, płyniemy najpierw z dala od wyspy może, co? I...
Hej ho, wyspo.
O, papa wyspo!
Było miło, było miło.
Było miło, wracamy na morze! O jejku, znowu teraz woda, dobra. Musimy wypłynąć na tą wodę, żeby zdobyć deski, słuchaj. O, ja muszę hak zrobić! Ja mam mega mały, yy, słaby hak już. Dobra.
Jak, se, jak chcesz, to masz ten, tutaj hak. Tylko ten stary, ale jest.
Yy, a, ten słabiacki. Co ty, ja nie tykam tego słabiackiego już nigdy. Dobra.
Ja, patrz, patrz, mam już mam szczyptę zdrowia.
Okej, tylko że jest mały problem. Ja, ja nie mam desek, żeby to tam zrobić. Nie mam desek nawet.
Do widzenia, Toit.
Co? Nie, Palion! Dobra, musimy go uratować. O, na łóżko go. <laughs> Ty, jak ty wyglądasz?
O.
Rekin na łóżku, co jest?
No i pięknie, no i połowę wszystkiego mam.
Co tu się odwala?
Dobra, wypływamy!
Wypływamy, ale coś e, powoli nam idzie, co?
No jakoś tak, jak wiatru w ogóle nie ma, widzisz? To, to, to...
Dobra, spróbujemy w, tą drugim, w tym drugim kierunku, chyba będzie łatwiej. O, dobra. Ty, no ja umieram! Halo!
<laughs>
Halo! Czy coś się tutaj wydarzy?
Okej, o.
Odpływamy? O, dobra, dobra, płyniemy. I widzowie, ja już prawie umieram, ale chcę jeszcze sprawdzić, co robi tutaj ta miedź, więc zaraz tego się dowiemy. A przy okazji już mamy deski, więc będę mógł tutaj wrzucić troszkę desek na wodę, na to wszystko, żeby, żeby się naprawić, co nie? Żeby tutaj nam się udało odzyskać.
Zbieram non stop, ale tu dech.
Ej! Ile tutaj desek, dobra! Musimy to wszystko zebrać.
Uuu, płynę!
Dobra. Ej! Śmierć mam! Śmierć mam!
Nie!
Śmierć mam!
Nie! <laughs>
Ratunku! Ratunku! Ej, co ten robi? Widziałeś, jak skoczył rekin?
On mnie nie, on mnie nie dotknął, on mnie nie dotknął.
Ej, czekaj. Widzę jakąś, widzę, widziałem jakąś wyspę kolejną. Tam! Zobacz, tam jest jakaś wyspa.
Desko! Gdzie?
Ej! Dobra, weź mnie podnieś. Da radę?
Nie, położyłem się.
O, dobra.
<laughs> Nie, ptaki!
Wstaję! Okej, odrodziłem się. Zobacz, tam jest wyspa. Dawaj, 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 płyniemy na kolejną wyspę.
Gdzie?
Dobra.
Wow, i ogromna!
Kolejna ogromna wyspa? Co jest?
To nie jest ta sama? Nie, to nie jest ta sama.
Nie, ale deski będziemy mieć, więc musimy tam koniecznie pójść. Dobra, słuchajcie, ja aż mam jedzonko.
O!
Ej, ile tutaj jest beczek, dobra. Weźmy te beczki.
Beczka!
Pyk. O nie.
O, nie mogę.
O nie, nie trafiłem. Ale tam szybko płyniemy.
Czekaj.
Nie, już, już nic.
Jest.
Już po ptokach.
No nie mogę! Jak blisko.
Beczki. Nie dostaliśmy beczki. Dobra, sprawdźmy. O, miedź, miedź. Miałem zebrać miedź.
Co to jest za wysepka?
Więc sprawdzam, co ta miedź robi. Musimy tutaj ją wrzucić. O, oj, czekaj. Miedź. E, powszechnie stosowane do produkcji części elektrycznych? Co? <gasps> Prosta bateria zasila urządzenia elektryczne. My będziemy mogli... Co?
To?
Co jest? Dobra. Układ scalony można zrobić, stary. Dobra, robię układ scalony.
Może będzie się dało telefon zrobić.
<laughs> <laughs> Zadzwonimy po pomoc, co? Na rafcie.
No jesteśmy majstersztyki z takimi rzeczami. Ja bym, ja bym na takiej tratwie to bym nie przeżył od razu.
Ty, zrobię gwóźdź, okej, mam gwóźdź. I tutaj pokazuje mi, że mogę zrobić e, skrawek ziemi jakiś kozacki.
Trawek, trawy będzie się dało zrobić coś takiego.
Duży skrawek ziemi, tak. Więc e, to będziemy chcieli zrobić, tylko najpierw musimy zrobić... O, tutaj wrzucę kolejny metal.
Ła, rekin!
Niech się przetapia. Ej, beczka! O! O!
Mam.
Patrz, jesteśmy! Tutaj będzie... Ej, czekaj, czy my tutaj już byliśmy, czy mi się wydaje? Nie, nie byliśmy tu.
Nie, są drzewa, są drzewa. Idealnie, dobra, to i to. Trzeba... Yy, yy, kotwica!
E, kotwica.
Kotwica to jest!
Kotwica!
Kotwica!
Jak się robiło kotwicę?
Nie pamiętam!
O, mega! Dobra, tutaj widzę.
Dojt! Próbuję zatrzymać.
Kamień potrzebuję! Biorę kamień, nie ma akurat tu kamienia!
Szybko! Szybko, Dojt!
Dobra, już robię, no!
Nie mogę!
Mam! Mam!
No i to! No jaka... Ej, mamy ta tratwa wygląda kozacko już.
Dobra, gdzie to postawić? Dobra. Podnieś.
Ej, zatrzymamy się, rozbijemy się!
Rzuć. Jest!
Rozbijemy! Jak? Uratował!
Zatrzymałem w ostatniej chwili, byśmy się rozbili z naszą tratwą.
Milimetry, nie? Milimetry.
Nie, no o, o włos, o włos. Ja cię kręcę. Dobra, tutaj jeszcze jakieś rzeczy są. Dobra, mamy kolejną wyspę. Ta wyspa, z tego co widzę, jest trochę mniejsza, ale może będą tutaj sztabki złota.
Ale coś jest, są drzewka.
Tak, i ja muszę zrobić na pewno nowy hak, bo ten mój nowy, ten stary hak jest już słaby, więc muszę zebrać tutaj odpadki. O, widzę, że odpadków mamy coraz mniej. Zaraz będzie to problem, wiesz, więc...
Tak, zaraz pod wodę wpływamy.
Tak, wpływamy pod wodę. Bawimy się e, znowu z hakiem. Ten odcinek chyba bardzo wam się spodobał. Tak samo jak spodobają wam się rzeczy z Wojan Team, na przykład takie kozackie puzzle, które ja już zacząłem składać i zobaczcie, jak fajnie się trzymają, widzicie? Dodaliśmy również nową maskotkę Wojana, która wygląda ultra słodko i jest bardzo miła w dotyku. Mamy też wiele innych rzeczy na Wojan Shop, a specjalnie dla was do każdego zamówienia za darmo dorzucamy takie zdjęcie z moim autografem. Tych zdjęć podpisuję dla was naprawdę bardzo dużo, abyście mieli pewność, że robiąc zakupy na pewno takie ładne zdjęcie dostaniecie do swojego zamówienia. Także jak widzicie, warto robić zakupy na Wojan Shop, co nie? No jasne, że tak. E, Okej, wbijajcie, pierwsza linia w opisie. Co widzę, e, można jeszcze, słuchajcie, zrobić tutaj zaawansowany filtr wody. Tylko muszę wrzucić szkło, okej, zbadać. I słuchajcie, mamy albo szklankę, albo zaawansowany filtr wody. Więc sprawdźmy, jak to działa. Mamy szkła, cztery szkła.
Ej, to i to.
Siema, co, co tam?
Ej, to i to, jestem tu u góry, zobacz.
Gdzie ty jesteś? Eee, wow!
A tutaj. O. <laughs>
Ananasa masz!
No, arbuzika mam, no.
Nieźle.
Ale mam, mam nasiona, możemy zaraz zasiać, fajnie.
Luzik, arbuzik. Stary, ja tutaj wrzucam piasek i jak w Minecrafcie normalnie przetapiam e, to na szkło. I będziemy mieć szkło, e, co nam da lepsze rzeczy po prostu, więc to mi się podoba.
Dobra.
I jeszcze sprawdźmy sobie tutaj skrawek. Ej, nara! Dobra, tutaj latają jakieś, przeszkadzają.
No, te mewy, zaraz je zestrzelę z łuku.
<laughs> Ej, czekaj. Ej, atakuje mnie! Dobra, czekaj. Ja muszę sobie a, dzidę kupić lepszą.
Dzida, no, dzida mega ważna. Zaraz idę z drewnem do ciebie i sobie zrobisz.
O, no właśnie, stary, jest problem, jest problem z tą dzidą. Muszę to y, zdobyć, na pewno. Gdzie jest dzida? Tutaj, o, tutaj. Broń. Potrzebuję deski, sztabka metalu <gasps> i śrubę. Ej, to jest drogie. Pa, mam szkło dodatkowe, więc jeszcze szkło nam się tutaj będzie przetapiało, super. E, wrzućmy tutaj kolejny piasek. Elo. Umieszczę go ładnie tu.
Dobra, to i to, rób co chcesz z tym drewnem.
O! Dzięki za drewienko, no to ja od razu to drewno wykorzystam do zrobienia metalowej włóczni. Tylko muszę, o, śrubkę zrobić i teraz patrzcie na to. Gdzie jest ta nasza broń? Jest! Mamy metalową włócznię, zobacz!
I patrz co masz, trzymaj arbuzy.
Rekin teraz będzie w szoku, pokonamy rekina. O, arbuzy?
Jak ona wygląda?
No potężna jest, co? O, i jeszcze luzik arbuzik tutaj dałeś, to sobie zjedzmy. Am nam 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 nam, am nam nam nam.
Trzymaj. Już produkuję nowe.
Okej, mamy bardzo często problem z tą wodą, więc ja teraz zrobię nam zaawansowany filtr. I zobacz, będziemy mieć własną wodę. Postawmy go, o, tu. Zobacz, co jest?
What?
Czekaj, weźmy, weźmy słoną wodę. Umieść butelkę słonej wody. Ej, dobra, patrz.
Jak dużo można?
O, ja ci się kręcę.
Patrz.
Dobra, i to jest maksymalne. Dobra, dobra, dobra. E, więc, e, więc dzięki temu będziemy mogli mieć normalnie słoną wodę zamienianą na słodką. Tego już nie będziemy potrzebować. Nie będziemy musieli tego też przepalać.
A wiesz, co by się teraz przydało?
Co by się przydało?
Butelka.
Ej, a butelkę, stary? Przecież można zrobić butelkę. Mamy chyba plastik. Tak, plastik i mo maść z pnącza. Dobra, jestem gotowy na to, żeby podbić tą wyspę. Chodźmy w takim razie na górę.
Idę, no dobra, idę, idę z tobą, no.
Iść. O, a co my tutaj mamy? No siekierę ja, tego nie da, nie da się rozwalić, naprawdę.
Jak ty tu wszedłeś tak, co?
To co, normalnie skakałem.
Jaki agent.
<laughs> Dobra, to o, tutaj można tak się dostać.
Opa.
Elo! Dobra.
Jak, co to było? Ty się tak, tak wejść?
<laughs> Jasne, że tak. Dobra, ej, stary, tutaj coś w ogóle cokolwiek jest?
Nie, to jest, ta wyspa to jest jedna wielka skała.
Ej, ogromna skała, ale dobra. Potrzebujemy tego, bo my chcemy tak naprawdę po prostu na tej wyspie zanurkować, żeby zdobyć jeszcze więcej metalu, miedzi i lepszych rzeczy, więc chodźmy.
Tu, no.
O, gliny już tak nie potrzebujemy.
I rekina dawaj, rekina dawaj, rekin, rekin! Dawaj go!
Gdzie jest rekin? Dobra, gdzie on jest? Dobra, weź, weź go przynętuj, przynętuj.
Tu, tu. Idę po niego. Ło, jaki tu jest kanion. Idzie po mnie!
Dobra.
Bije!
Atakuję go! Jest!
Nie żyje!
Jeden raz dzidy i teraz czekaj, przytrzymaj, aby podnieść. Patrzcie, co podnoszę! Normalnie jego kawałki surowe mięso rekina. Głowa rekina.
Jo, pokonaliśmy go!
Słuchajcie, mamy kolejną głowę rekina i patrz na to, jakie mam zęby! O mega! Dobra, czy to oznacza, że mamy już spokój od rekina?
Ale pięknie, ale pięknie. Obstałem, że zaraz będzie kolejny.
O! Je, no pewnie tak, niestety.
<laughs>
Ej, tutaj jest, jest ruda metalu, którą zdobyłem, więc super.
O, rudy metalu są koks. No dobra, czekaj.
Chodźmy...
Chodźmy tu w dół, w ten kanion, tu jest, tu jest dużo rzeczy.
Ej, w tym kanionie coś jest, tylko... Ojejku, ile to jest miedzi, metalu i tego wszystkiego. Dobra, zbieram to.
Ja mam trzy rudy metalu.
O nie, nie, muszę wejść na górę. Dobra, zbieraj ten metal, bo e, tego metalu będziemy potrzebować bardzo dużo. W sensie, nie wiem, z trzy staki.
A miedź jest fajna?
Miedź... E, aż tak fajna jak metal chyba nie, ale na pewno do czegoś się przyda, co nie? Do czegoś się przyda.
Tonę!
Nie toń, nie toń. Pablo, Pablo, nie toń, Pablo, nie toń.
Tonę! Dobra, już nie, nie tonę, już nie tonę.
A czy możemy? O, ja biorę to. To tego już nie.
Odpadki trzeba zbierać.
E, piasek też nam się przydaje, bo do szkła, do szkła, więc weźmy sobie piasek też przy okazji.
Co można ze szkła właśnie robić?
Um, ze szkła na przykład ten filtr, który zrobiliśmy. E, no i można, słuchaj, zrobiłbym drugi piecyk, żeby szybciej przepalać ten metal potem, co nie? Więc to też by się przydało.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, odpadki bardzo nam się przydają, bo odpadki ogólnie są trudne do zdobycia. E, jeżeli nie macie ich. O, cię kręcę, zaraz umrę, zaraz umrę.
Dobra, trochę mam tych odpadków. Mam na razie cztery.
O, duszę się, duszę się, uciekam na powierzchnię. Dobra, jest.
Idziemy na łódź, łódź, łódź. Muszę... Nie, ptaki nam zjadają!
No kurczaki, trzeba ten, e, strach na wróble postawić. <laughs> E, on nam pomoże dużo.
No właśnie. <gasps> Ile tu jest...
Dobra. Co? Masz kolejnego rekina?
Woda się przerobiła.
Już?
No.
Tyle wo- Dobra, to my już nie umrzemy na pragnienie, widzowie. Teraz trzeba tylko zdobyć jakiś sposób na jedzenie.
Jest piękne, wiesz jak łatwo teraz zasiać ten? Pięknie.
I nie musimy przetapiać tego. E, grill trzeba zrobić, stary, na pewno jeszcze.
O, grill, grill będzie kozacki.
Kolejna rzecz. To zrobimy na pewno. Dobra, odpadki zbieramy i to wszystko. I słuchajcie, widzowie, metal, dużo metalu, dużo odpadków.
Chcę zrobić se hachoł.
Ho, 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 ho. Potrzebujemy dla nas dwóch to tego dużo. Dobra, ja to wszystko zbieram, słuchajcie, tutaj co jest. Te wszystkie rzeczy, te wszystkie odpadki i tego naprawdę mamy sporo.
O nie, nie mamy drewna, o nie.
No znowu drewna nie ma, nie! Dobra, z tych wysp akurat mało tego drewna.
Mi się hachoł kończy.
Ej, no dobra, no to trzeba będzie ogarnąć drewienko za chwilę. Ja metal jeszcze tutaj znalazłem jakiś, ruda metalu. Bardzo dobrze, że ten metal jest.
Drewno, drewno, please.
O, i miedź tutaj jeszcze. Miedź czy nie miedź, widzowie? Oto jest pytanie. <laughs> Dobra, no jasne, że miedź. <laughs>
Nie, ten kanion jest spoko, tam jest dużo rzeczy, nie?
O, kolejny metal. Stary, tego metalu tutaj tyle yy, nie było nawet na tej poprzedniej wyspie.
No, tego jest... No ten kanion jest nie, niesamowity.
Normalnie mam dziesięć tego już. Ja cię kręcę i tu kolejne. <gasps> O, o, jestem daleko, patrzcie, daleko od e, lądu. Dobra, zbierzmy sobie kolejne odpadki, kolejny piasek. Ej, już połowa haku poszło.
Kończył mi się hachoł.
Dobra, no to, e, a w jakiej ty jesteś jaskini? Ty jesteś jakiejś...
Nie, jestem no przy, prawie przy łodzi, tutaj w tym kanionie takim.
Dobra, ja już mam prawie dwadzieścia metalu. To nam pozwoli bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy zrobić, więc kozacko. I wydaje mi się, że tutaj już będzie chyba mm, wszystko.
Też mam trochę. Tu jest jedynie jeszcze ten, odpadki.
Dobra, no to jeszcze tutaj pozbierajmy. No i słuchaj, ja bym już wracał na naszą wysepkę.
I miedź.
O, a co tutaj jest? O, cię kręcę.
No to już wszystko pozbierane. <gasps> Ale cave!
Ej. Kejwik, dobra, chodźmy tu. Tylko nic nie było z łopatą, a z łopatą by mi się przydało.
Patrz, idziemy do góry, idziemy, patrz.
Ty, gdzie my wypływamy?
<gasps> What?
Gdzie my je...
Co jest?
Jo, patrz, tu będzie skrzynka!
<gasps> Skrzynie, czekaj, pokaż co jest w skrzyniach.
Ukryty skrab, weź sobie to.
O ja! Jo, ile rzeczy! I jeszcze paczkę dostałem jakąś. Dobra, a co masz tutaj jeszcze?
A drewno dostałeś?
<gasps> Eee, dostałem dziewięć drewna mam łącznie. I otwieram tą paczkę, a w środku jest stos książek.
O. Książki, nie, tylko nie szkoła!
Ej, ktoś tutaj był przed nami, zobacz na te tutaj rzeczy.
<laughs> No, no.
<gasps> To niedobrze akurat.
Fajne, to było bardzo fajne.
No i, i w sumie, czekaj, to wszystko, co nie? I kogo ja tam widzę? Kolejny rekin. No, będzie.
A, przypłynął brat, dobra.
Ale on nawet nie wie, że my mamy nową włócznię, więc już nawet niech nie podchodzi. Dobra, słuchajcie, mamy nową twarz, e, twarz rekina. O, ja, ja chcę przepalić, patrz.
<laughs>
Ja chcę przepalić to. E, czekaj, niech to, o, można to zebrać.
To musi się zrobić, to musi się zrobić. O, plony, plony, dobra.
Ja wezmę sobie wodę. O, no przecież teraz można tak często wodę stąd brać, że mam już na fulla.
Tak, tak.
Dobra, jest ziemniaczek, więc ja tutaj wrzucam umieść surowe mięso rekina. I zjemy sobie surowe mięso rekina, stary.
What?
Yo!
Ej, ja nie wiem, czy ja chcę to tykać.
Stary, no musimy to zjeść koniecznie. I wypływamy na szerokie wody, tylko odkręćmy to na drugą stronę.
To jest przerażające.
I uciekamy stąd, z tego miejsca, bo my chcemy się rozwijać, właśnie tak.
Dobra, patrz, mamy miedź, mamy piach, glinę.
Bardzo dużo desek nam e, ogólnie będzie potrzebne, e, bo no musimy cały czas przepalać ten metal. Ten metal, na tym się teraz skupimy.
Możesz wrzucić, możesz wrzucić ten metal i zobaczymy, ile mamy.
Dobra, czekaj, wrzucam. E, mamy dziewiętnaście plus ja... A, nie mam żadnej sztabki.
O kurde.
Ale to bardzo dużo, tak.
Nie!
O, dobra.
Masz jakieś drewienko? Bym hacho sobie zrobił. Aha, hacho to dwa drewna chyba.
E, rzucam trzy, trzy, trzy drewienka rzuciłem.
No, to tyle starczy.
I, i git, tutaj jeszcze, o, ty, zawiasy dostałem, odpadki, ładnie, ogólnie jesteśmy bogaci. <laughs> Od nowa jesteśmy bogaci. Miedzi ile mam, dobra, nie wiem do, do końca po co ta miedź. O, patrzcie, z góry tutaj będzie nam łatwiej znacznie te wszystkie rzeczy zbierać, więc to jest kozackie.
To można,
Ho, ho!
można dalej rzucić.
Ty, muszę e, namierzyć, żeby na pewno złapać te rzeczy, co nie? Więc czekaj, namierzę troszeczkę tak i czekaj.
Jo, jest ta duża beczka.
Dobra, musimy ją zdobyć koniecznie. Zdobędziesz ją? Czekaj, rzucam. Iść, zarzucam i...
Nie!
Nie!
Nie mogę!
Dobra, ty ją złapiesz, dobra, a ja spróbuję tą dużą.
Rekin!
Rekin znowu. Ty, co on tutaj robi? Dobra. I będę miał tą...
<laughs>
No nie!
Nie mogę, to nie mogę z ciebie, nie?
No nie! No ja nie trafiam nigdy. Dobra. No znowu nic nie trafię. Dobra, ten...
Ej, tam jest jakaś ultra mała wysepka po prawej stronie.
O, widzę, faktycznie, kolejne. Ale wiesz co? My już raczej zostaniemy teraz na wodzie, żeby zbierać właśnie te deski tutaj. Będzie nam łatwiej i szybciej, bo tak szczerze to... Mm, no, tam jest troszeczkę przypałowo, co nie?
No, ta mała wyspa, tam by nic nie było.
O, ja zdobędę tą dużą beczkę. Jazda! Muszę ją w końcu zdobyć. Zdobędę chociaż jedną beczkę. Jest! Mam ją!
<laughs> Jak złowił.
Deska, plastik i surowy ziemniak. To jest to, czego ja potrzebuję do życia.
Ty, brakuje tu, trzeba do jedzonka dodać.
Wrzucam do jedzonka, niech się robi, pięknie. No i co? No i zbieramy te rzeczy.
Teraz będzie arbuz, tutaj plony zbieramy.
O, ja bym chciał duży skrawek ziemi zrobić. Potrzebujemy dziesięć desek, sześć gwoździ, śrubę. Dobra, my te wszystkie rzeczy powinniśmy mieć gdzieś tutaj. Więc wrzucamy metal, okej, zbieramy metal e, i sprawdzamy. Tutaj mamy gwoździe, a my potrzebujemy śruby.
Beczka.
Dobra, więc śrubę teraz zrobimy sobie śrubę w sumie. Eee, śruba. Ile masz deseczek?
Deseczek dałem do skrzynki. Teraz zbieram.
Uuu, dobra, no to lina jeszcze. Ja jeszcze tutaj linę chyba mam, tak, mam linę. I super, i w ten sposób, widzowie, zrobimy nam kozacką rzecz. A my sprawdźmy, o! Jest rybka już gotowa. Cinaj rybkę, stary, weź sobie rybeczkę. Ja zjem.
Co ty mówisz, jak to wygląda?
To daje bardzo dużo jedzonka, lol. Bierzesz?
Rekin daje, no, no biorę, mam.
O, dobra, a ja mam jeszcze kolejną.
Jak to wygląda? Zjadłeś już?
Zjadłem, dużo daje, stary, dobrze.
No podobnie, nie no, podobnie szczerze jak dzik.
O nie, znowu zaczyna się jakiś sztorm, niestety. O, mam deskę i to, super, odpadki jakieś.
Nie. Jakie fale, no przecież one znikąd.
No, znowu te fale, znowu mamy przypał. Ej, desek więcej potrzebujemy, więc ja tutaj zbieram. Nie! Nie złapałem. Ej, chyba złapałem.
Ale się rozbujało.
Co jest grane? Ej! To się...
Jakie fale!
Deska mi ugrzęzła normalnie na haku.
Delfiny!
Delfiny!
Padłem pod wodę!
O nie, dobra! O, już chciałem go atakować, słuchaj. Już chciałem go atakować. Pa, można zebrać plony.
No nie mogę, nie mogę dorzucić w ogóle.
<laughs> Oj! Jakie fale! Ratunku, ty, my to przeżyjemy, ten sztorm? Jest ciężko. Ile masz desek?
Dobra, deska. Eee, już ci mówię, mam przy sobie siedem, odkładam.
O, róż, stary.
czternaście mamy.
Dobra, bo my tu potrzebujemy róż. To jest bardziej ważne chyba, tak mi się wydaje.
Beczka.
Możesz na nim przygotować kilka posiłków równocześnie. Jako podpałki użyj desek.
I beczka.
Dobra, B, des.
Beczka, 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 beczka.
O ty lamusie.
Pięknie.
Dobra, pa! Strzelam go! I co? I co?
Kogo bijesz?
No rozwaliłem go prawie, ale czekaj, tutaj delfinki.
Delfiny!
Ej! Żebym... Dobra, bo mi prawie uciekło.
Wow!
Ty, cwaniaka, zobacz. Chciał mnie zjeść.
Właśnie, co jakby... <laughs> Jakbyś został na wodzie?
Właśnie, nie? To byłby przypał, tak szczerze, stary. Nie chciałbym tego testować. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.